Witajcie widzowie na moim kanale, jestem BardzoŚmieszny i dzisiaj będzie odcinek z ucieczka z szkoły w Roblox, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrybować kanał z dzwoneczkiem. Dziękuję za dziesięć subskrypcji. Zrobiliśmy szybko, więc nie wiem, czemu się tak kamera obraca. Nie wiem, gram na telefonie, więc nie przedłużamy. Już lecę. Czekajcie. Yy, aha, za Robuxy nie. Mam Robuxy, ale nie chcę wydawać, więc tutaj trzeba chyba coś znaleźć. Mm, widzowie, jeszcze tego nie grałem. Mm. X D. Mm, mm. Hi, I'm Max. Trzeba otworzyć te lasery. Aha. Więc chodzimy, pyk. Dobra. Cyk. O nie, nie. No, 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 nie chcę kluczy, ja nie wydaję Robuxów na razie. Czekajcie. No, nic nie kupuję. Czekajcie, no. Nie, nie, nic nie kupuję. Jeszcze dzisiaj będzie odcinek z eventu. Kurde, no. Albo mi się telefon psuje. Dobra. Mm. Dzisiaj będzie jeszcze odcinek z eventu, więc pamiętajcie, żeby być na evencie. Znaczy na moim filmie. Dzisiaj go wstawię. Znaczy co, jutro, dzisiaj, dzisiaj raczej wstawię. Więc zapowiada się fajnie. Dzisiaj będzie odcinek z eventu z Fortnite'a. Ajaj. No, nie chcę nic kupować. Dobra, widzimy się, jak to przejdę. Albo dobra, jeszcze raz spróbuję. Dobra, widzimy się, jak to przejdę. Dobra, widzowie, po jakichś stu próbach mi się wreszcie udało to przejść. Więc lecimy dalej. Attitude, no wiadomo, o co chodzi. Dużo, dużo się gra, grało w parkury. Teraz już nie jest takie modne. O, ale kiedyś to było dosyć, dosyć modne. Były takie różnie roki, rok był dwa tysiące szesnasty, piętnasty, gdzieś tak. Pyk, pyk, pyk. Pamiętajcie, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, więc trzeba powolutku. Powolutku, oj. Powolutku trzeba to przejść. Jak e, może swoją nutę wrzucę na tyś, na pięćset subskrypcji. Swoją pierwszą nutę wrzucę na pięćset subskrypcji. Więc mówiłem pięćset subskrypcji, wrzucę swoją pierwszą nutę. Co jest? <laughs> Ale zabawne. <laughs> Ale zabawne.
Ale jesteś zabawny, chłopie. Czy tu trzeba wejść? X D. Jezus Maria, jakbym nie był taki głupi, ja bym tego nigdy nie odkrył. A to trzeba było po prostu wejść w to. Dobra, pod... Czyli widać, że tu trzeba po prostu być debilem, żeby to tak łatwo przejść, widzowie. Czyli też dla mnie. Znów to będzie na pięćset subów. Nie będę już przemieniał, a czy nie będę już przedłużał z tymi minutami, więc na pięćset subów będzie e, dobra. No, ja nic nie chcę kupować za Robuxy. Pierwszy zakup, jaki zrobię sobie za Robuxy, tak na odcinku, no to mi napiszcie w komentarzach, co mam kupić, tylko coś takiego normalnego, fajnego, nie? I na sto albo pięćdziesiąt subskrypcji kupię coś. Dobra, trzeba chyba tu wejść, pyk. Dobra, uff, kolejny pyk, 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 pyk. Dobra. Hop, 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 hop. Nice, hop. Oj, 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 najgorsza rzecz na telefon. Ale kolejny odcinek będzie oczywiście na kompie. Sorry, jakby była jakaś grafika słaba. Aj. No będzie zabawa, będzie zabawa z tym. To możliwe, że będzie najtrudniejsza rzecz, ale ja się postaram to przejść na filmiku, a nie z cięciem. Ej, tu się da doskoczyć jakoś? Odsuń się. Aj, wy, wyliczyli. Aha. Wyliczyli to. Dobra, postarali się z tym obby. Postarali się. Idź, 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 idź. Aj no. Za bardzo się ekran czepi, widzowie. Zrobię w sensu też, bo tutaj tak... Okej. Tak lepiej może sobie. Oj, ale skupienie, ale skupienie, widzowie. Jak on idzie? Czekajcie. No. Młody Jerzyk. Jezus, Jezus, jaki stresik. O. Nie, że się stresuję, tylko nie chcę zwalić tego. Żebyście się nie śmieli ze mnie. Jestem jakimś nubem. No jestem nubem, ale... Okej. Co ten człowiek robi? No przecież on się może zabić. Pięknie. I ostatnia prosta praktycznie. A, idź, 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 idź. Tak pcham, widzicie, że tak przyciągam. I ta... Cyk. Jest! Jest! Widzowie. Najtrudniejsza rzecz na telefon. No nie.
Dobra, jaja. Trzeba po jajach skakać. Pyk. Dobra, to będzie łatwe nawet. Tylko gdzie dalej? Mm. Gdzie tu trzeba iść? Czekaj, chyba się wrócić trzeba. Tu. I tu. A, dobra. Dobra, dobra, wiem, o co chodzi. To trzeba tym iść. Chyba. Czekajcie. O, no właśnie. Aj! Coś nie pykło, coś nie pykło. Dobra, ale już, już jestem mniej więcej, wiem, o co tu chodzi. To jest trochę bez sensu według mnie. Bo to dalej tu trzeba. Czekaj, przyjrzyj się. Eee, dobra. Chyba tutaj. Ja, dobra, to tu zessa. Ale chyba tu. Nie trafiłem. Tu albo tam w drugą stronę. Ta, w drugą, w drugą. W drugą lepiej według mnie. Dobra, lecimy. Oczywiście wyjdźcie na tę mapkę i powiedzcie, jak wam poszło też. Nazywa się, no wpiszcie po prostu Obby School i tam wyskoczy, będzie druga. Escape School, y, Escape chyba Obby School, jakoś tak. Hej, czekajcie, muszę to poklikać. No nie, o nie! Zepsuł mi się znowu telefon. Czekaj, zresetuję się. Dobra. I teraz będzie git. Już ósma minuta filmu, a my lecimy, nie śpimy. Pyk, pyk. No, mam ten telefon już chyba po prostu, nie wiem już, jak to mówić, bo telefon mam nowy, a mi guzik nie działa, klikam. Okej, okej. E, e. Dobra. Pyk. Nie no, ej, co jest? Dobra, i pewnie tu będzie jakiś prank znowu. Albo i nie. Dobra, tu są jakieś napoje. Soda. Nie no, nice. Plus podzielić przez cztery równa się siedem, jeden. Mm, to było bez sensu. Ale dobra. U nie kaczuszka. A! Dobra. Szybko, widzowie. Szybko. Trzeba lecieć. Nie kaczuszka. A, jabłuszko. Nie.
Mhm, a dobra, zapisałam się. A! Dobra. Prawo, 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 jabłuszko, jabłuszko. Dobra, dobra, jest. Jest lewo, lewo, kaczuszka. O kuźwa, naraz. Nie, dobra. Prawo, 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 prawo. Dobrze. Żeby mi kaczuszka spadnie na łeb teraz. A, biegnij. Dobrze, dobrze, pa, bardzo śmieszne. Bardzo, bardzo śmieszne, dobrze. Idzie? Puść się. Muszę stworzyć, widzowie. Dobra, idziemy dalej. Pyk. O nie, o nie. Dobra, lecimy. Nie śpimy, widzowie. Pięknie. Hop. Trickshot. Dziękuję wam za te dziesięć subów. Mam nadzieję, że będziemy zagrać dalej. Pyk, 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 pyk. O, tak. Jest moc, widzowie, jest moc. Moc subików. Cyk, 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 cyk. Dobrze. Masz drabinki do góry. Oj, oj. Dobra. Pyk. Hop. Kurczę. Jeszcze raz spróbuję. Pyk. Okej, to mnie praktycznie na sam dół wywala. Na sam dół albo no praktycznie na sam dół. Oj, sorry, mój błąd. No, spieszyło mi się za bardzo. Nie, no to jest bez sensu trochę. Tu się nie da zabić, tylko trzeba być łomnym jak ja. Szybko. Dobra. To jest proste chyba. Albo i nie. Czy ja koniem jestem? Dobra. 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 Akcept, ja akceptuję wszystkich do znajomych. Tu macie mój nick, Dino albo Banan jeden dwa trzy. Tu macie. Może kiedyś będę popularny, wam się przydałem. Może wątpię, ale może będzie. Może się uda. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Ej, ej, jest rekord. Nie! Nie! Smuteczek. Dobra. Kurde, to trudne. Nie no, nie dotknąłem przecież. No, halo. Nie. Ale lamie, dobra, widzę, teraz to robię. Tyłem. Uff.
Ej, musiałbym wyklikać tego grata. Bo teraz za wcześnie. Ej, no bez jaj. Czemu ja mam garniturek? Dlaczego ja mam garniturek? Przecież nie mam garniturku. Mój skin nie ma garniturku, widzowie. Napiszcie mi, czy jak będziecie w to grać, to będziecie mieć garniturek, czy to jakiś błąd gry. Ja nie mam skinu z garniturkiem. Ja mam czarną koszulkę. Kurde. I ona za pięć bobux. Flexi normalnie, pięć bobux wydane. Ale mój skin ogólnie kosztował dwadzieścia bobux. Kurde. Bo sprawdzam sobie na TikToku jakieś ładne skiny, bo miałem osiemset bobux. To sobie wydałem i dwadzieścia robux na skina, jakieś tam resztę na grę jako na gry. Więc nawet było git, opłacało się. dwadzieścia robux na takiego skinka to nice. Może też ocenić mojego skina w ogóle od jednego do dziesięciu, bo szukam takiego podobnego, fajnego, mm, bo mi się takie podobają skinki, takie w masce ziomek. Tak jest czarny. Eee, witaj. To jest, no, trzeba po szafkach pewnie szukać, zakładam. Tą szafkę trzeba będzie otworzyć. Tak obstawiam. Albo trzeba będzie szafkę otworzyć. Albo trzeba będzie znowu wejść w jakieś gówno i otworzyć. O Jezu, coś biała. To mi się uda. Wiedziałem. Wiedziałem. Dobra, pyk, pyk. O, dobra! Nie! Było blisko, widzowie, było, było, ale nie było. Jednak było blisko z jednej strony, a z drugiej strony daleko. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Robi wrażenie. Wchodzimy do góry. Wskakujemy, przeskakujemy, pyk. Dobra. Ścianeczka. Chyba tu będzie essa. Tak. I lecimy. O, to już nie będzie essa. To już nie będzie essa. Yy, tu się tak szło, dobra. Tu jest gites, majonez. Zostaw suba, nie bądź paruwa. Mm, tak, tak szczerze to nie mój tekst, więc żeby nie było, że podwalam od kogoś. To nie jest mój tekst, mówię od razu.
Ta osoba nie zwyzywała, że mu kradnę tekst, więc mówię, że to nie jest mój tekst na start. Strzałki! Strzałki! Jakiś telefon. Ciekawe jaki. iPhone? Nie, nie iPhone. Nie wiem jaki to jest. Piszcie, jaki to może być telefon. Piszcie swoje propozycje. Będzie Nokia trzy jeden zero jeden. Nie no, nie było chyba takiej Nokii nawet. Cyk, pięknie. Cheetosy. I dobra. Hop, hopa, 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 hopa i hopa. I to, to... Ej, co jest? Czy mnie na stary wywaliło, czy... E, dobra. Co to jest? Nie, ja to nie chcę spać, widzowie, ja to nie spadnę. Nie, ja to nie chcę spać, dobra. Słyszycie te odgłosy? Dobra. Ja się boję, że tam spadnę. Bo to jest... Ale się boję. Dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Aaaa! O nie. Opętało mnie. O nie, o nie, o nie. Zamieni się w zombie zaraz. Zamieni się w zombie. Dobra, idzie tu skoczyć. Tu może skoczę. Oj, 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 dobra. Jest. Jest. O nie, co to za pioruny? Y jest. Jest. U, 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 u. Jest, jest, jest. Dobra. Udało się. Wyszliśmy ze szkoły, wyszliśmy ze szkoły, widzowie, wyszliśmy. Są jakieś rzeczy do boksy, ja bym sobie sprawdził, jakie one są. <gasps> To nie jest za boksy. O, są samochody, tu będziemy uciekać ze szkoły. Tutaj co jest? <gasps> Autobus! Ja będę chyba uciekać. Ja ucieknę sobie, widzowie, tym. Matko, jak podskoczył, widzieliście to? Jedziemy. Oj. Jedź, jedź, jedź. Proszę, jedź, jedź. Musimy uciekać. Dyrektor nas goni.
Nie rozumiem. Chyba tu trzeba jakiś lepszy samochód wziąć. Ta, to jest błoto, to to. To będzie lepszy. Ten będzie lepszy na błoto. Ten, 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 ten będzie lepszy o wiele. Trzeba uciekać jak najszybciej. Dobra, kierowca, jedziemy. Tak! O nie. Mm, tu autobusem spróbujemy jeszcze. Może autobusem da szczęście. O Boże, choć wątpię. Nie, autobusy z miejsca nie ruszy. Największa nadzieja jest w terenówce, widzowie. Dobra. To jest terenówka. Powiedzmy, że to jest terenówka, widzowie. Nie, nie, nie. Tak! Tak! O nie. Nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść. Okej, co teraz? To tam najpierw pójdę. Zobaczymy, bo to może mnie gdzieś tepnie. Na miejsce, widzowie. Musimy to wygrać. Biegniemy, biegniemy, biegnij. Nie mogę. Czyli tu trzeba samochodem jechać. Nie można się wywalić. Dobra. Miecz Star Warsów. Dobra, jeszcze raz widzowie. Tutaj trzeba ewidentnie... Oj, oj, oj. Nie, przecież to jest jakiś żart. Trzeba na nowo zrespawnować. Reset charakter, widzowie, reset charakter. Aaaa. Dobra, wyszłam. Wyszedłem. Przepraszam. O matko, o matko, o matko, o matko, o matko, o matko, o matko. Dobra. Kolejna próba. Mm. Nie, nie wywal się, błagam. Jaki backflip! Kur... Dobra. Drugie, y, trzecie, któreś tam podejście na nie, które... <sighs> Sami widzicie. Idziemy po... Któreś tam podejście, widzowie. Żeby stąd wyjechać. Ale ja nie chcę się wywalić. Dobra, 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 dobra. Jadę, jadę jeszcze, jadę. Jeszcze już nie jadę, widzowie. Spróbuję jeszcze tym drugim dziadem. O, tu taki ziomek. Dawaj, idziesz ze mną. Wbijaj, no. Siadaj. Wbijaj. Dawaj, wbijaj do mnie. No wbijasz gdzieś czy nie?
Dawaj do mnie. Ty nie pojedziesz. Mówiłem? O nie, o nie, o nie, o nie. No i się rozpadłem, widzowie. Jeszcze jadę. No już nie jadę. Spadłem. Dobra. Kolejna próba. Jedziesz? Wbijaj. To jest dziwny. Ziomuś. Jedziemy tu. A, nie. Żyję. Już nie żyję. Ja to próbuję zrobić tak, żeby nie wypaść. To chyba najlepiej będzie autobusem, jak się jak w ogóle ruszy ten autobus. On jest dziadowski, tak szczerze. Jestem za niski, dobra. Sami widzicie, że nim się nie da pojechać. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. O. Jedź. Ona przyciąża autobus. Dobrze. Nie, to nie ma sensu. Jeszcze spróbuję. Jeszcze spróbuję. Tym samochodzikiem pojechać. Dobra. Bierz, nie bierz. Nie. No patrzcie. Popchnij mnie. Popchnij mnie, proszę. Popchnij, popchnij, popchnij. Popchnij, lamusie, no. Ale lamus z ciebie. Kolejna próba. Dobra. Zbieram bandę. Jedziemy. Tak. No czemu? Skaczcie, skaczcie, koledzy, skaczcie. Nie może się rozwalić. Aj, dobra. Widzimy się, jak dojdę tam, tam, tam właśnie. Jak to widzę, widzi, widzicie, tam jest jakieś pomieszczenie. Tam jest jakiś checkpoint i pomieszczenie. Musimy to sprawdzić. Dobra, szybko. Tu jest jakiś mój dom. Tu nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia, co to może być. Klikam. Chodźcie, ziomeczki. Klikam, dobra. Winda! Widzowie, winda! Nie! Dobra, żyję. I co to jest? Uuu, wygraliśmy, widzowie, wygraliśmy i wygraliśmy. Widzowie! Co to jest? Jakiś wyścig. Jest, widzowie, udało się nam to wygrać. Kolejna gra. Więc w kolejnym odcinku idziemy do kolejnej gry. To jest, więc... Więc my się żegnamy, no i...